No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca.
Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie.
Do czego zmierza?
A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
Kończmy to. Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Witajcie, dzisiaj zaprezentuję wam gołodupca, który zabija króla Radowida. Geralt przyjmuje zaproszenie od Dijkstry do jego kryjówki i planują razem zamach na Radowida. Na spotkaniu uczestniczy Rush, Wen i Taylor.
Kto tam? Wiedźmin.
Wchodź. Szef czeka na górze.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Jak przyjdzie Geralt?
A?
Jeśli przyjdzie.
Skoro nie chcesz gadać, to chociaż polej. Aż...
Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na statku jak siedział, a tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież.
Spokojnie, wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Philippą Eilhart. Mea culpa.
Brawo, kurwa, brawo.
Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Philippa mnie zainspirowała. Moja muza.
Zainspirowała do czego?
Cierpliwości, zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowid zlecił ci odnalezienie Filippy?
Wkurza mnie już to twoje wścibstwo, wiesz?
Wiem. Wybacz, taki zawód.
Nie jesteś już szpiegiem. Pamiętasz? Wybrałeś życie przestępcy.
O nie, tego wyboru dokonano za mnie. Przez Filippę musiałem uciekać z Redanii. Przez Radowida nie mogłem wrócić.
Dijkstra to strasznie smutna historia. No serce się kurwa kroi, ale może wrócimy do rzeczy.
Racja. Geralt, bądź łaskaw odpowiedzieć na moje pytanie. Dostałeś to zlecenie?
Mm, ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz?
Możemy wykorzystać Filippę. Bez jej udziału. Za to z twoją pomocą. Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filippy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop.
A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
Załóżmy, że Radowid mi uwierzy, co wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej?
Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę Filippy. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie?
Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta.
Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie, a na środku wes z solidną kuszą.
Widzisz, Geralt? Jedyne, o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przyprowadził na most. A my zajmiemy się resztą. To jak? Wchodzisz w to?
Wchodzę. Tylko co po zamachu? W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać.
Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Z talarem.
Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karków?
No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet, ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności.
Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju, poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla.
Zrobię, co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt?
Za rogiem w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze.
Filippa? Co tu do cholery robisz?
Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka. Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście. Z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem.
A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć?
Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg?
Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę.
Cóż, mam nadzieję, że nasze starcie z dzikim gonem potraktujesz poważniej, jeśli w ogóle dożyjesz.
Filippa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz?
Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła. Trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to.
Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem.
Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa.
A jaki jest haczyk?
Nie ma żadnego.
Za dobrze cię znam, Philippa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tym razem wystarczy mi jedna. Głowa Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
A, coś mi w krzyżu strzyka. Wararararararara.
Ludzie! Czarowniki spaliły dom łowców! Ty! O! Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Philippie Eilhart.
Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Philippy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jacy inni?
Widzisz, rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informacje o Eilhart. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka. Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdechłą sowę z wydłubanymi oczami. Myślał, że się nabiorę i obsypię złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oxenfurtu. Miał niby listy od niej. Sfałszowane oczywiście. Obciąłem mu palce, żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał. Potem
I rękoma.
pierścień mojego ojca. Philippa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień na dowód.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi!
Ilu?
Wszystkich. Gdzie ta Filippa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście, bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołke, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina.
Nie wiesz, gdzie dokładnie ukrywa się Filippa. Beze mnie.
Nie bój się. Poradzimy sobie. Oczywiście z twoją pomocą byłoby łatwiej, ale irytujesz mnie już. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną.
Twoje ostatnie słowo? Kurwa! Odbić Wiedźmina, potem na Radowida.
Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
Mm, wystarczyło poprosić. No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca. Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowid nie żyje, mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Chodźmy.
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast. Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Za Temerię. Ach, to co teraz, Roche? Partyzantka przeciw czarnym?
Nie. Wojna się właśnie skończyła.
Słucham? Chyba o czymś nie wiem.
Yy, zgadza się. Widzisz, jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Czyli wtedy, Velen, kiedy wpadłeś w ręce troli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
Nie znacie Emhyra. Wykiwa was. Ogra jak dzieci.
O, nie bój się. My też mamy łeb na karku. Dijkstra na przykład.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego.
Że co?
Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Ja, jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nimi. Zabić ich!
Kończmy to.
Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.
Proszę, pozostawcie łapkę w górę i subskrypcję.